Cześć, witam Was w moim pierwszym audiologu. Dzisiaj chciałem Wam troszeczkę opowiedzieć o ludziach, którzy strasznie spamują pod filmikami, gdzie znani albo mniej znani ludzie otwierają serwery do Minecrafta i te serwery są tylko dla premium. Chciałem Wam to wytłumaczyć, bo denerwuje mnie już czytanie takich komentarzy, po prostu robi się to nudne. I sobie wyobraźcie, że człowiek za ten serwer płaci, on nie jest za darmo. Tak serwer nie kosztuje grosze albo kilka złotych, tylko takie większe serwery kosztują 300 zł w górę, więc no jednak jest za co płacić. Po drugie, to ten, który zakłada serwer, wybiera to, jaki ten serwer będzie, czy to będzie załóżmy survival, czy coś innego. I czy ten serwer będzie premium, czy będzie też dla non-premium, to wszystko od niego zależy. Trzecią sprawą są częste wymówki, bo nie mam pieniędzy, bo nie będę wydawał pieniędzy na taką grę, bo pogram w nią sobie chwilę i to się skończy. No to skoro nie chcesz na nią wydawać pieniędzy albo nie masz, no to w nią nie graj, no. Drugim tematem jest to, że dlaczego na przykład nie piszecie do twórców gier takich jak na przykład, podam tutaj przykłady Battlefield albo Call of Duty, gdzie na serwery nie mogą wejść z, powiem to łagodnie, piraci. Jakoś nie widzę pod filmikami albo innymi materiałami promującymi gry, aby serwery multiplayer stały się także dostępne dla tych, którzy nie zakupili oryginalnie gry. To dlaczego tak ma być z Minecraftem? Co z tego, że Mojang wprowadził taką opcję w tworzeniu serwera, że piraci też mogą wejść na nie. To, że to wprowadził, nie znaczy, że każdy serwer taki musi być, no. Wróćmy jeszcze do tych serwerów z Minecrafta. Wiele serwerów robi tak, że żeby pirat mógł sobie pograć, to musi tam zapłacić te 2 zł, 10 zł, u SKKF to jest chyba 20 zł, jeżeli się nie mylę. No ale posłuchajcie, możecie wydać te 2 zł, 10 zł. Jeżeli już nie chcecie wydawać tych 30, 40, oryginalnie płacąc na stronie z minecraft.net, to chyba 20 euro kosztuje, czyli w przeliczeniu gdzieś na 80 zł, Zależy, jak teraz stoi kurs walut. No, ale ogólnie, jeżeli wiecie, że będziecie trochę grali w tego Minecrafta, to zakupcie go, no bo to jednak jest jakieś wsparcie dla całego serwisu Mojang. Nie zważajcie na to, że on już i tak pewnie dosyć dużo zarobił. No jest to jednak troszeczkę prawda. No ja na przykład też, przyznam się bez bicia, na początku dosyć długo grałem na Piracie. Jednak jeżeli widziałem, że jakiś serwer jest premium, no to okej, no dobra, niech sobie jest, no. No dopiero później zdecydowałem się, o, jednak jest fajniejsza gierka, wiem, że będę w nią dłużej grał. No i zakupiłem te oryginalne konto. Przez Allegro je kupiłem. Wydałem może z 40 czy tam 50 zł, bo jeszcze wtedy ten Minecraft był tańszy. Jak kupowałem jeszcze, jak była beta. No, myślę, że to było wszystko na ten mój pierwszy audiolog, naprawdę. Jeżeli widzicie, że serwer jest premium, to nie naciskajcie na twórcę tego serwera, żeby zrobił go koniecznie non-premium. Dobra, te dźwięki w tle już się troszeczkę uciszyły. Nie naciskajcie na niego, żeby zrobił non-premium, bo to jeżeli on zrobił non-premium, to to jest naprawdę jego czysta wola, że on to zrobił tak, a nie inaczej. No dobra, to wszystko. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, koniecznie ocencie ten audiolog, jak on wyszedł i czy się z tym zgadzacie. Cześć.